Czy zdarzyło wam się kiedyś mieć wrażenie, że wasz organizm działa nie do końca tak, jak powinien? Jakby wewnętrzna logistyka zawiodła i wszystko stanęło w jednym wielkim korku. Znajome uczucie, prawda? Dziś porozmawiamy o delikatnym, ale niezwykle ważnym temacie – zaparciach. Ale nie martwcie się, obejdziemy się bez skomplikowanych terminów medycznych i strasznych historii. Pokażę wam pięć prostych, ale niezwykle skutecznych produktów, które pomogą delikatnie, ale pewnie uregulować pracę jelit. Obiecuję, że będziecie zaskoczeni, jak proste i smaczne może być to rozwiązanie. Czym właściwie są zaparcia? To nie tylko dyskomfort, to sygnał od naszego ciała, że coś poszło nie tak. Przyczyn może być wiele, od stresu i braku ruchu po nieodpowiednią dietę. Ignorowanie tego sygnału to jak ignorowanie kontrolki sprawdź silnik w samochodzie. Wcześniej czy później doprowadzi to do poważniejszych problemów. Naszym celem dziś jest nie tylko usunięcie objawu, ale zrozumienie, jak pomóc organizmowi działać jak w zegarku, wykorzystując siłę natury. Zacznijmy więc od najczęstszego błędu popełnianego przez niemal każdego. Gdy pojawia się dyskomfort, pierwsza myśl to szybkie pozbycie się go, a ręka sama sięga po apteczkę lub do najbliższej apteki po cudowną tabletkę. Mowa oczywiście o silnie działających środkach przeczyszczających. Obiecują natychmiastowe rozwiązanie i trzeba przyznać, często je dają, ale jakim kosztem? Wyobraźmy sobie tę sytuację. Twoje jelita to nie tylko rura, ale złożony i inteligentny mechanizm z własnymi mięśniami. Te preparaty działają jak surowy nadzorca z batem, zmuszają mięśnie jelit do nienaturalnie silnych i częstych skurczów. To tak, jakbyś zmusił swoje serce do bicia dwa razy szybciej, bez żadnej konkretnej przyczyny. Efekt będzie, ale to ogromny stres dla organizmu. Największym zagrożeniem takiego podejścia jest uzależnienie. Gdy jelita są stale pobudzane z zewnątrz, zaczynają się lenić. Ich własne mięśnie słabną, jakby zapominały, jak samodzielnie pracować. W rezultacie wpadasz w błędne koło. Bez tabletki nic już się nie dzieje, a z czasem potrzebne są coraz większe dawki. To nie jest rozwiązanie problemu, lecz jego pogłębianie. My natomiast pójdziemy inną, mądrzejszą i łagodniejszą drogą. Całe sedno tkwi w czymś zupełnie innym. Nie musimy zmuszać jelit do pracy pod przymusem. Naszym zadaniem jest stworzenie im idealnych, komfortowych warunków, w których same zechcą pracować prawidłowo i bez żadnych zakłóceń. I tu na scenę wkraczają dwaj główni dyrygenci naszej wewnętrznej orkiestry – błonnik i woda.
Zapamiętajcie tę dwójkę, ponieważ zawsze pracują razem jak nierozłączni partnerzy. Czym jest błonnik, mówiąc najprościej? Wyobraźcie sobie go jako wewnętrznego trenera dla waszych jelit. Nie jest trawiony w całości, ale tworzy niezbędną objętość. Ta objętość delikatnie uciska na ścianki jelit, jakby przypominając im: hej, pora działać. Działa niczym niewidzialna szczotka, która zbiera wszystko, co zbędne i pomaga temu płynnie przesuwać się w stronę wyjścia. Ale ten trener ma jeden ważny warunek. Działa tylko w parze z wodą. Bez odpowiedniej ilości płynów błonnik z pomocnika może zamienić się we wroga, tworząc jeszcze większy zator. Woda zmiękcza stolec i pomaga całej tej masie łatwo przesuwać się przez jelita. Są idealnymi partnerami, którzy nie potrafią bez siebie funkcjonować. A teraz zobaczmy, w jakich produktach ta dwójka sprawdza się najlepiej.
A oto nasz pierwszy bohater, niekwestionowany mistrz w tej kwestii. Mowa tu o śliwkach suszonych, tak, tak, tych samych, które znamy z dzieciństwa. I to nie jest byle jaki babciny przepis, lecz naukowo udowodniony i niezwykle skuteczny środek. Wielu wie, że pomagają, ale mało kto rozumie, jak dokładnie działają. A sekret ich podwójnego działania jest bardzo prosty. Po pierwsze, suszone śliwki są bogate w ten właśnie błonnik, o którym przed chwilą mówiliśmy. Tworzy on odpowiednią masę i stymuluje pracę jelit, ale to tylko połowa historii. Główny atut suszonych śliwek to substancja zwana sorbitolem. To naturalny alkohol cukrowy, który posiada niezwykłą właściwość. Działa jak magnes na wodę. Po przedostaniu się do jelit sorbitol przyciąga do nich płyny. W rezultacie stolec staje się bardziej miękki, o większej objętości i znacznie łatwiej przemieszcza się przez przewód pokarmowy. To łagodne, naturalne i bardzo delikatne działanie. Żadnego stresu, jedynie wsparcie dla naturalnych procesów.
Jak więc prawidłowo używać tego superfood, aby czerpać z niego maksimum korzyści i uniknąć nieprzyjemnych niespodzianek? Najczęstszym błędem jest zjedzenie od razu zbyt wielu, całej garści, w przekonaniu, że im więcej, tym lepiej. Takie podejście może przynieść odwrotny skutek, wzdęcia i dyskomfort, ponieważ układ trawienny po prostu nie będzie gotowy na taką ilość błonnika i sorbitolu. Kluczem do sukcesu jest tutaj umiar i regularność. Zacznij od małej porcji, czterech, pięciu owoców dziennie. Taka ilość w zupełności wystarczy, aby delikatnie uruchomić proces i nie przeciążyć organizmu. Jak je spożywać? Wariantów jest wiele.
Możesz zjeść je jako zdrową przekąskę w ciągu dnia, zastępując nimi słodycze lub ciastka. Innym świetnym sposobem jest dodawanie drobno pokrojonych suszonych śliwek do porannej owsianki lub twarożku. W ten sposób sprawisz, że twoje śniadanie będzie nie tylko smaczniejsze, ale i znacznie zdrowsze. A oto kolejny sprytny trik. Zalej kilka owoców na noc ciepłą wodą. Rano otrzymasz zarówno zmiękczone owoce, jak i zdrowy napar, który również możesz wypić. Najważniejsza jest tutaj regularność, a nie ilość. A teraz porozmawiajmy o niewielkich, ale niesamowicie potężnych sprzymierzeńcach. Poznajcie nasiona lnu i chia. Niech was nie zwiedzie ich niepozorny rozmiar. Te maleństwa to prawdziwi superbohaterowie w świecie zdrowego trawienia, a ich moc tkwi w unikalnym składzie. Ich kluczowa właściwość to wysoka zawartość tak zwanego błonnika rozpuszczalnego. Co to oznacza? W kontakcie z dowolną cieczą, czy to woda, sok czy kefir, te nasiona zaczynają działać cuda. Wchłaniają wodę, kilkukrotnie zwiększają swoją objętość i zamieniają się w żelową masę. Wyobraźcie sobie bardzo miękką, delikatną gąbkę. Właśnie tak ten żel działa w waszych jelitach. Otula ich ścianki, łagodzi podrażnienia i, co najważniejsze, pomaga treści pokarmowej przesuwać się płynnie i bez wysiłku. Ta żelowa substancja delikatnie oczyszcza wszystko na swojej drodze, wiążąc toksyny i pomagając organizmowi w naturalny sposób pozbywać się wszystkiego, co zbędne. To nie jest brutalna siła, lecz delikatne i niezwykle sprytne działanie. Jest jednak pewien bardzo ważny szczegół. Aby te nasiona mogły w pełni rozwinąć swój potencjał, należy je odpowiednio przygotować. Samo posypanie nimi sałatki czy kanapki jest smaczne, ale z perspektywy walki z zaparciami niemal bezskuteczne. W suchej postaci przejdą przez układ trawienny tranzytem, nie zdążywszy zamienić się w zbawienny dla jelit żel. Aby aktywować ich niezwykłe właściwości, należy je namoczyć. Najprostszy sposób jest następujący. Weź jedną łyżkę stołową nasion lnu lub chia i zalej je szklanką wody, kefiru albo naturalnego jogurtu. Dokładnie wymieszaj i odstaw na co najmniej kilka godzin, a najlepiej na całą noc do lodówki. Rankiem będziesz mieć gotowy, zdrowy i pyszny pudding. Taką mieszankę możesz zjeść jako samodzielny posiłek na śniadanie lub przekąskę, albo dodać do ulubionego smoothie, owsianki czy twarogu. Tylko w takiej, odpowiednio przygotowanej formie nasiona lnu i chia w pełni oddadzą swoje cenne właściwości i zadziałają jak delikatna szczoteczka dla Twoich jelit, zapewniając uczucie lekkości i komfortu.
Ale wejdźmy głębiej. Nasze jelita to przecież nie tylko organ, to cała tętniąca życiem planeta, zamieszkana przez miliardy mikroskopijnych stworzeń. To nasza mikroflora. Te bakterie to nie jacyś przypadkowi pasażerowie na gapę. Są naszymi niezastąpionymi pomocnikami. Pomagają rozkładać pokarm, którego sami nie jesteśmy w stanie strawić, produkują niezbędne witaminy i, co kluczowe, utrzymują porządek, uniemożliwiając namnażanie się szkodliwych drobnoustrojów. Jednak stres, nieodpowiednia dieta czy przyjmowanie antybiotyków mogą ten delikatny balans zachwiać. Gdy dobrych bakterii ubywa, w jelitach zaczyna się prawdziwy chaos. To jedna z częstych przyczyn zaparć i wzdęć. Naszej armii pomocników po prostu brakuje sił, by sprostać zadaniu. I właśnie w tym momencie na scenę wkraczają nasi następni bohaterowie – kefir i naturalny jogurt bez cukru. To nie są tylko zwykłe napoje mleczne, to prawdziwa armia wsparcia. Są źródłem probiotyków, czyli tych właśnie przyjaznych bakterii. Spożywając je, wysyłamy niejako posiłki na naszą wewnętrzną planetę, pomagając przywrócić równowagę sił. Kiedy dobrych bohaterów znów jest pod dostatkiem, trawienie się reguluje, a wszystko zaczyna działać jak w zegarku. Jak zatem wybrać odpowiedni kefir lub jogurt, aby rzeczywiście nam służył, a nie szkodził? W dzisiejszych sklepach półki uginają się od różnorodności, ale nie wszystkie jogurty są tak samo zdrowe. Wiele z nich, zwłaszcza te z owocowymi dodatkami, zawiera mnóstwo cukru, skrobi, aromatów i konserwantów. Cukier to pożywka dla złych bakterii, a to oznacza, że taki produkt może tylko pogłębić istniejący dysbalans. Dlatego, wybierając kefir lub jogurt, zawsze zwracaj uwagę na skład. Zapamiętaj prostą zasadę: im krótszy skład, tym lepiej. Idealnie powinien zawierać tylko dwa składniki: mleko i żywe kultury bakterii. I to wszystko. Żadnych dodatków. Szklanka takiego właściwego kefiru lub naturalnego jogurtu na noc, czy też jako przekąska, to doskonały sposób na wsparcie twojej mikroflory. A jeśli chcesz dodać smaku, zrób to samodzielnie. Użyj świeżych jagód, kawałków owoców lub łyżeczki namoczonych nasion chia. W ten sposób uzyskasz maksimum korzyści i będziesz mieć pewność, co jesz. Przejdźmy teraz do idealnego śniadania. Jest to oczywiście owsianka. Jest tu jednak pewien istotny szczegół. Nie chodzi tu o owsianki instant, te z saszetek, które wystarczy zalać wrzątkiem. Są one mocno przetworzone, pozbawione większości cennego błonnika i często zawierają mnóstwo cukru. Potrzebujemy prawdziwych, pełnoziarnistych płatków owsianych, tych, które wymagają gotowania przez przynajmniej kilka minut.
Na czym polega ich supermoc? Płatki owsiane zawierają szczególny, unikalny rodzaj rozpuszczalnego błonnika o nazwie beta-glukan. Ta substancja to prawdziwy bohater dla naszego zdrowia, działający na wielu płaszczyznach. Gdy trafia do przewodu pokarmowego, podobnie jak nasiona chia, tworzy gęsty, lepki żel, który pełni jednocześnie kilka kluczowych ról. Po pierwsze, nawilża ścianki jelit, ułatwiając tym samym swobodne przesuwanie się treści pokarmowej. Po drugie, stanowi doskonałą pożywkę dla naszych dobrych bakterii jelitowych, działając jak prawdziwy prebiotyk. A po trzecie, ten żel pomaga wiązać i skutecznie usuwać z organizmu nadmiar cholesterolu. Dodatkowo spowalnia wchłanianie glukozy, co przyczynia się do utrzymania jej stabilnego poziomu we krwi. Podsumowując, z jedną miseczką owsianki dbasz nie tylko o doskonałe trawienie, ale i o zdrowie serca oraz całego układu krążenia. Oto prosty, a zarazem niezwykle skuteczny sposób, by zamienić zwykłą poranną owsiankę w prawdziwy eliksir dla zdrowych jelit. Kiedy ją przygotowujesz, wystarczy dodać zaledwie dwa składniki. Pierwszy, stołową łyżkę wcześniej namoczonych nasion lnu lub chia. Drugi, kilka drobno pokrojonych, suszonych śliwek. Co zyskujemy w rezultacie? To nie tylko śniadanie, to potężny, potrójny sojusz w walce o zdrowie jelit. Owsianka, dzięki swojemu beta-glukanowi, stanowi bazę i odżywia mikroflorę. Nasiona lnu dostarczają żelowego błonnika, który zapewnia łagodny pasaż i oczyszczenie, a suszone śliwki z ich sorbitolem przyciągają wodę, zmiękczając stolec. Wszystkie trzy składniki idealnie się uzupełniają i wzmacniają wzajemnie swoje działanie. A co najważniejsze, jest to nie tylko niezwykle zdrowe, ale i bardzo smaczne. Takie śniadanie na długo zapewni uczucie sytości, naładuje energią i już od samego rana nastawi twój układ trawienny na właściwe tory. To idealny początek dnia dla twojego zdrowia.
Wreszcie dochodzimy do produktu, który jest dobrze znany wszystkim od dzieciństwa, łatwo dostępny i niezwykle prosty. Znajdziemy go praktycznie w każdym domu, nie wymaga specjalnego przygotowania i zawsze jest gotowy, by przyjść nam z pomocą. Mowa oczywiście o zwykłym jabłku albo o jego bliskiej krewnej, gruszce.
Nie warto jednak lekceważyć tych powszechnych owoców, bo w ich prostocie kryje się ogromna moc i wiele korzyści. Cała magia jabłek i gruszek dla naszego układu pokarmowego skupia się w dwóch miejscach: w skórce i miąższu tuż pod nią. To właśnie tam znajdziemy pektyny. Jest to kolejny rodzaj rozpuszczalnego błonnika, który działa jednocześnie na kilku płaszczyznach. Po pierwsze, podobnie jak inne rodzaje błonnika, zwiększa objętość stolca, sprawiając, że staje się on bardziej luźny i miękki. Po drugie, pektyny to ulubiony przysmak naszych pożytecznych bakterii jelitowych. Spożywając je, bakterie te aktywnie się namnażają i produkują krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe. Te substancje z kolei odżywiają komórki samego jelita, wspierają zdrowie jego błony śluzowej i pomagają normalizować perystaltykę. Oznacza to, że jedząc jabłko, jednocześnie oczyszczasz i karmisz swoje jelita.
Dlatego tak ważne jest, żeby nie obierać jabłek i gruszek przed jedzeniem. Wyrzucasz wtedy to, co najcenniejsze, lwią porcję błonnika i pektyn. Oczywiście, jeśli owoc jest pokryty woskiem, trzeba go dokładnie umyć ciepłą wodą, używając szczoteczki. Samą skórkę lepiej jednak zostawić. Włączenie jabłka do codziennej diety jest dziecinnie proste. Zjedz je na drugie śniadanie lub podwieczorek. To świetny sposób, aby zaspokoić głód między głównymi posiłkami. Możesz także zetrzeć jabłko i dodać je do porannego twarogu czy owsianki, wzbogacając je o dodatkową porcję błonnika i witamin. Pieczone jabłka to już w ogóle zupełnie inna bajka. Podczas obróbki termicznej ilość pektyn w nich nawet wzrasta, a sam owoc staje się doskonałym, zdrowym i lekkim deserem. Zapamiętaj prostą zasadę. Jedno jabłko dziennie może zdziałać prawdziwe cuda dla twojego trawienia. To łatwy, smaczny i niezwykle skuteczny sposób, aby każdego dnia bez większego wysiłku dbać o zdrowie jelit. Jest jednak jeden krytycznie ważny niuans, który niczym czerwona nić przewija się przez całą naszą dzisiejszą dyskusję. Łączy on wszystkie pięć produktów, o których mówiliśmy. Bez tego elementu nawet najzdrowsze produkty nie zadziałają tak, jak powinny, a w niektórych przypadkach mogą wręcz pogorszyć sytuację. Tym elementem jest woda. Wyobraźmy sobie jeszcze raz, jak działa błonnik. Jego zadaniem jest wchłanianie płynów, pęcznienie i zwiększanie objętości mas kałowych.
Ale co, jeśli w organizmie brakuje płynów, skąd błonnik ma je wziąć? Zacznie wtedy wyciągać ostatnie resztki wody ze ścianek jelit, sprawiając, że ich zawartość stanie się jeszcze bardziej sucha, twarda i zbita. To trochę tak, jakby próbować przepchnąć suchą gąbkę przez wąską rurę. Jest to bardzo trudne i ryzykujesz, że stworzysz jeszcze większy zator. A teraz wyobraź sobie, że tę gąbkę dobrze namoczyłeś. To zupełnie inna sprawa. Staje się miękka, śliska i z łatwością przechodzi przez rurę. Woda to właśnie ten smar dla całego naszego układu pokarmowego. Jest niezbędna, aby błonnik działał prawidłowo. Ile właściwie powinniśmy pić? Powszechnie znana rekomendacja to półtora do dwóch litrów dziennie. I to rzeczywiście dobra wskazówka dla większości osób. Kluczowe jest jednak, by zrozumieć, co dokładnie pijemy. Mowa tu przede wszystkim o czystej, niegazowanej wodzie. Kawa, herbata, słodkie soki i napoje gazowane to nie to samo. Kawa i niektóre rodzaje herbaty mają działanie moczopędne, co oznacza, że mogą wręcz wypłukiwać płyny z organizmu. Z kolei słodkie napoje to zbędny cukier, który odżywia patogenną mikroflorę. Dlatego podstawą twojego nawadniania powinna być właśnie woda. Nie ma sensu wypijać całej zalecanej ilości naraz. Rozłóż spożycie równomiernie w ciągu dnia. Zacznij dzień od szklanki ciepłej wody. To pomoże obudzić układ trawienny. Trzymaj butelkę z wodą na biurku, aby nie zapominać o kilku łykach co godzinę. Słuchaj swojego ciała. Uczucie pragnienia to już sygnał o lekkim odwodnieniu. Staraj się pić, zanim poczujesz pragnienie. Pamiętaj, twoje jelita podziękują ci za każdą wypitą szklankę wody. Rozwiejmy przy okazji jeszcze jeden popularny mit związany z żywieniem przy zaparciach. Wiele osób, mierząc się z tym problemem, zaczyna panicznie bać się tłuszczów i stara się je maksymalnie wykluczyć ze swojej diety. To wydaje się logiczne. Tłuste jedzenie jest ciężkie, więc należy z niego zrezygnować. To jednak duży błąd. Oczywiście tłuste czebureki czy frytki nie przyniosą korzyści, ale nie o nich tu mowa, lecz o zdrowych, nienasyconych tłuszczach. Odgrywają one nie mniej ważną rolę w normalizacji wypróżnień niż błonnik i woda. Zdrowe tłuszcze to kolejny rodzaj naturalnego smaru dla naszych jelit. Pomagają one zmiękczyć masy kałowe i ułatwić ich przejście, zapobiegając uszkodzeniom delikatnej błony śluzowej. Gdzie zatem szukać tych zdrowych tłuszczów? Znajdziemy je w awokado, orzechach, szczególnie w migdałach i włoskich, nasionach, tłustych rybach, takich jak łosoś czy makrela.
I oczywiście w nierafinowanych olejach roślinnych, oliwie z oliwek, oleju lnianym czy konopnym. Dodaj łyżkę oliwy z oliwek do sałatki, na przekąskę zjedz niewielką garść orzechów, a twoje jelita na pewno ci podziękują. I ostatnia, choć wcale nie najmniej istotna rada, która nie jest bezpośrednio związana z jedzeniem, ale ma ogromny wpływ na funkcjonowanie naszych jelit. Po prostu ruszajmy się. Nasz siedzący tryb życia to jeden z największych wrogów prawidłowego trawienia. Kiedy godzinami siedzimy przed komputerem lub na kanapie, wszystkie procesy w organizmie zwalniają, w tym także praca jelit. Aktywność fizyczna, nawet ta najbardziej umiarkowana, to nic innego jak przycisk start dla naszego trawienia. Kiedy się ruszamy, aktywujemy krążenie krwi w narządach wewnętrznych, w tym również w jelitach. Co więcej, ruch pomaga stymulować perystaltykę. To naturalne, falowe skurcze mięśni, ścian jelit, które przesuwają pokarm przez cały przewód pokarmowy. Nie musisz od razu zostawać mistrzem olimpijskim. Nawet zwykły dwudziestominutowy spacer żwawym krokiem, szczególnie po posiłku, może znacząco poprawić sytuację. Spróbuj zrezygnować z windy i wchodzić po schodach, rób krótkie przerwy na rozgrzewkę w ciągu dnia pracy. Każda aktywność jest lepsza niż jej całkowity brak. Ruch i prawidłowe odżywianie to dwa skrzydła, na których opiera się zdrowie twoich jelit. No i dochodzimy do sedna sprawy. Pewnie spodziewaliście się usłyszeć o jakimś egzotycznym superfoodzie czy sekretnym suplemencie. Jednak kluczowy zwrot akcji w tej opowieści jest inny. To nie kwestia jednego, cudownego produktu. Sekret tkwi w ich kombinacji i we właściwym podejściu. Nie chodzi o to, by leczyć zaparcia, lecz by przebudować cały system, tworząc dla niego przyjazne i komfortowe środowisko. To nie doraźny remont, a raczej planowa konserwacja waszego organizmu. A co najważniejsze i najbardziej zaskakujące, ta konserwacja jest smaczna, prosta i dostępna absolutnie dla każdego. Podsumowując, suszone śliwki, nasiona lnu lub chia, kefir, płatki owsiane i jabłka. To nie tylko smaczne jedzenie, to wasi niezawodni sprzymierzeńcy w dbaniu o idealną pracę jelit. Dodajcie do tego odpowiednią ilość wody i nieco ruchu, a dyskomfort odejdzie w zapomnienie. Nie tylko rozwiązujecie problem, inwestujecie w swoje zdrowie i doskonałe samopoczucie na długie lata. Dziękuję, że dotrwaliście z nami do końca tego filmu. Jeśli ten materiał był dla Was pomocny, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych wartościowych odcinków. A teraz pytanie do Was. Jakie produkty pomagają Wam dbać o zdrowie jelit? Podzielcie się swoimi sekretami i sprawdzonymi przepisami w komentarzach. Pomóżmy sobie nawzajem.